Witam wszystkich. Nazywam się Jewgenia, to jest moja córeczka Maszeńka, ma rok i dwa miesiące. U nas stwierdzono pęcherzowe oddzielanie naskórka, czyli zespół motyla. W dzieciństwie wielu z nas łapało motyle, a dotykając ich skrzydeł, pyłek zostawał na rękach. Podobnie, kiedy wykonujemy jakikolwiek ruch mechaniczny, gdy dotkniemy, usiądziemy nie tak, coś źle chwycimy, to skóra również może w zasadzie pozostać nam na rękach. Pęcherzowe oddzielanie się naskórka to choroba genetyczna. Jej specyfika polega na tym, że każdy mechaniczny wpływ na skórę człowieka, mówię człowieka, bo chorują dzieci i dorośli, na ciele pojawiają się pęcherze, bardzo podobne do oparzeń, które wymagają specjalnej pielęgnacji. W ogóle nie nazywam tego chorobą, lubię nazywać to cechą. Chorobę można wyleczyć, a cechy już nie. Pęcherzowe oddzielanie się naskórka, czyli zespół motyla, jest obecnie nieuleczalny. Nasze starsze dziecko jest całkowicie zdrowe. Kiedy urodziła się Maszeńka, nie mieliśmy żadnych objawów, żadnej choroby. Nasze szczęście trwało cały tydzień. Po tygodniu zauważyłam na nóżce duży pęcherz na pięcie. Moje pierwsze przypuszczenie było takie, że to może odcisk, może źle założyłam skarpetkę, ale jakoś to opatrzyliśmy. Ale tego samego dnia pojawiły się pęcherze na rączce i one rosły. Po prostu powiedziano nam, że to jakaś infekcja. Na początku leczono infekcję zwaną pęcherzycą. Kiedy przez cały miesiąc pęcherzyca nie ustępowała, w końcu skierowano nas do szpitala zakaźnego. Jestem bardzo wdzięczna naszej ginekodermatolożce, która w piątek wieczorem około ósmej sama przyjechała na oddział zakaźny, obejrzała i postawiła nam tę diagnozę. Tutaj mieliśmy pęcherzyk i tutaj na klatce piersiowej przykleiłam plaster, żeby się nie rozprzestrzeniło dalej. Mamy rączki? No, rączki mamy zabandażowane. O, właśnie, dzisiaj bandażowałyśmy. Na dłoni miałyśmy pęcherzyk, na jednej rączce, na drugiej też. O tak. I tutaj nóżka też jest zabandażowana. Tam na piętce, na piętce mamy pęcherzyk, zabandażowałyśmy. No, same widzicie nóżki, prawda? Tutaj też, tutaj paznokietki schodzą, tak. Tutaj nie wiem, czy odrosną, czy nie odrosną. To bardziej wygląda na oparzenia. Oparzenie w zasadzie też przypomina odcisk, ale to bardziej wygląda właśnie na oparzenie. Kiedy się oparzysz, pojawia się taki bąbel, taki pęcherz, to właśnie bardziej w zasadzie leczy się to w większości tak samo jak oparzenie. Dla nas, zwykłych ludzi, Wstając z łóżka, nieświadomie wykonujemy kilka czynności. Myjemy zęby, zakładamy skarpetki. Jemy, jemy śniadanie, pijemy herbatę. Dla osób z zespołem motyla to może być bardzo traumatyczne. Nawet umycie zębów. Bardzo przeraża to, co jest w środku, czego nie widzisz. Na razie, powiedzmy, nie wiemy o tym. Ostrzeżony, uzbrojony to jest choroba tkanki łącznej. Często pojawiają się zwężenia przełyku. Co to jest zwężenie przełyku? Kiedy połykamy jedzenie, przechodzi ono przez przełyk. U dzieci może to powodować powstawanie pęcherza. Przesunęliśmy skórę, powstał wrzód, rana, blizna, blizna, blizna i stopniowo dochodzi do zwężenia przełyku. Tak, mamy ząbki. Na razie jeszcze są, ale już zaczynają powoli czernieć. Powiedzmy tak, paznokcie, włosy, zęby, no to też kolagen, wychodzą ząbki. Jeśli brakuje tam kolagenu, one też się niszczą. I my też jesteśmy na to narażeni. Takie właśnie bandaże. Możemy go założyć jak pończochę na rękę i na nogę. I właśnie z tego materiału robią i rękawiczki, i skarpetki, i rajstopki. Rajstopki tutaj są, napisane jest to Be Fast, wyprodukowane w United Kingdom, angielskie. Właśnie z tego materiału tak się rozciągają. W ogóle to ubranie jest dla pacjentów z oparzeniami. To nie są skarpetki, tylko podkolanówki. Jeszcze ani razu ich nie zakładaliśmy. Są nowe. Jak u nas przebiega leczenie? Pęcherz on... Przebija się go wzdłuż. Wzdłuż pęcherza przebija się z dwóch stron, następnie wacikiem po prostu osuszamy, żeby wyszła stamtąd cała ciecz. Najpierw posmarować maścią, potem siateczkę, a jeśli rana jest otwarta, to już zakładam opatrunek chłonny. To właśnie ta siateczka. Igły. Igły bierzemy od razu w takich paczkach po sto sztuk.
To do przekłuwania?
Przekłuwać, tak. Kiedy była mała, bardzo dzielnie znosiła zmiany opatrunków i nawet ja zastanawiałam się, czy ona to w ogóle czuje, bo nie płakała. Teraz to staje się bardziej bolesne. Rozmawiając już z dorosłymi osobami cierpiącymi na pęcherzowe oddzielanie się naskórka, mówią, że są rany, które nie bolą, a są takie, które bardzo bolą. Jedno opatrywanie przebiega u nas bez problemu, a drugie odbywa się z krzykiem. Mnie jako mamie nigdy nie było strasznie jej dotykać, nigdy. Problem miał tata. On Bał się, a dla taty w ogóle było... Trudniej było się do tego przyzwyczaić, pogodzić się z tym. Zajęło to o wiele więcej czasu. Nie miałam czasu myśleć, zastanawiać się, jak, o Boże, co robić. Jakoś to wszystko się tak zakręciło, zaczęło się kręcić i musiałam pracować, pracować, pracować. I jeśli na początku były takie momenty, kiedy siadasz i żałujesz siebie, to teraz to po prostu weszło w nawyk i po prostu pracujesz i tyle. I o tym no jakoś się tego nie zauważa, już nawet nie da się wyobrazić, że mogłoby być inaczej. Zdarzają się takie momenty, kiedy zamykasz się w sobie, myśląc o tym, że a przecież może być inaczej, dlaczego u mnie jest tak, za co? I wtedy w tym momencie trzeba po prostu wziąć się za włosy i wyciągnąć z tego stanu, bo w tym stanie można pozostać. Dosłownie jakieś trzy minuty. Zatrzymasz się, zastanowisz się nad tym, a potem tak hop, jakbyś się ocknęła i poleciała dalej. Właśnie tak. Już chce ci się spać. Reakcja otoczenia to osobny temat. W sobie trzeba przestawić myślenie. Opinia otoczenia to opinia otoczenia. I jeśli nie możesz wpłynąć na sytuację, musisz zmienić swoje podejście do niej. Ludzie oczywiście bardzo się przyglądają, najpierw dziecku, a potem patrzą ci prosto w oczy, bo wszystkim się wydaje, że ją bijesz. Był taki moment. Jadę z Maszą. Masza akurat na powiece rośnie, pociera oczka i czasami bywa tak, że drapie sobie. Coś tam, piłam kawę czy coś, taka zamyślona. Naprzeciwko mnie idzie taki dziadek, widać, bardzo troskliwy i zaczyna coś mówić, ojej, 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 tam taka rana. No a ja przechodzę obok. No a co mi pozostaje? Mam się zatrzymać i opowiadać o tej chorobie? Sąsiedzi, którzy się interesują, bo widać, że policzki są czerwone, od razu mówią, to pewnie diateza. Nikt przecież nie zna tej choroby. Bardzo często dostajemy rady, bardzo często. Sąsiedzka babcia mówi, kąpcie w rumianku. I wiecie, o, rozumiem, że oni chcą pomóc i to jest szczere, ale gdyby to wszystko było takie... Gdyby wszystko leczyło się rumiankiem, bylibyśmy najhojniejszymi rodzicami na świecie. Staramy się żyć według zasady zwyczajnej rodziny z drobną poprawką na wyjątkowość. Mimowolnie zaczynasz o tym myśleć, tak jak ona po dziesięciu latach. Ale ja częściej myślę o tym, że cokolwiek ona zechce zrobić, powinnam stworzyć jej takie warunki, żeby mogła bez wahania robić to, na co ma ochotę.
Sprawić, żeby jej życie było takie, żeby nie było w nim bólu. I to jest nasze główne zadanie jako rodziców. Sprawić, żeby nie była w niczym ograniczona. Mój mąż powiedział bardzo dobre zdanie. W szczęśliwej rodzinie dziecko nie może być nieszczęśliwe. Dlatego trzeba się nastawiać pozytywnie, a wtedy ona będzie zupełnie inaczej na to reagować. Bycie mamą dziecka z zespołem motyla jest stresujące. Stresujące w dosłownym tego słowa znaczeniu, ponieważ cały czas jesteś w napięciu, cały czas musisz ponosić odpowiedzialność, zawsze wspierasz, zawsze stoisz obok i zawsze patrzysz oraz czuwasz.